Odwiedzamy Chorzowski Klub Akrobatyki Sportowej Sokolnia, który przygotowuje się do wyjazdu na Mistrzostwa Świata w Chinach.
Wylatujemy jutro. Są to Mistrzostwa Świata, które odbywają się co 2 lata. Daleko, długi lot, trudne, ciężkie zawody, ponieważ przyjeżdża tam cała światowa czołówka.
Święta poza domem.
Tak, święta poza domem. No generalnie drugi raz nam się tak akurat składa, że w tym okresie świątecznym wyjeżdżamy. W 2012 roku byliśmy na Mistrzostwach Świata w Stanach, na Florydzie, w Orlando i w ten czas też tak właśnie zaraz tuż po świętach w drugi dzień świąt wylatywaliśmy.
Będziemy za Państwa tam trzymać kciuki, ale proszę powiedzieć o tych ostatnich Państwa sukcesach. Co to były za nagrody, bo też Państwo zdobyli medale.
To znaczy tak, na arenie sportowej, na Mistrzostwach Polski juniorów, seniorów zdobywamy te najwyższe, najlepsze pozycje. Mamy mistrzów Polski juniorów i seniorów. Na arenie międzynarodowej w październiku byliśmy na Mistrzostwach Europy, gdzie trójka w kategorii 15-19 uplasowała się na 4. miejscu. Poza tym tworzymy też taką grupę Acroteam Silesia. Uczestniczyliśmy w ostatniej edycji Mam Talent i zajęliśmy wysoką lokatę, bo drugie miejsce.
Właśnie, jak Pani wspomina ten pobyt drużyny w Mam Talent?
To znaczy są to na pewno chwile niezapomniane. To, co tam się dzieje, to jest wszystko na żywo. To nie jest tak, że człowiek się przygotuje, rozgrzeje. Po prostu te dzieciaki wchodzą i robią wszystko tak naprawdę bez rozgrzewki, na żywca, tak to można określić, bo studio jest na tyle małe, że to nie jest tak jak tutaj na sali gimnastycznej, że przed zawodami sportowymi mają ten czas, żeby się rozgrzać i tak dalej. Wchodzą emocje, wchodzą nerwy, ale spisali się wszyscy bardzo fajnie, cały program wyszedł idealnie, pomimo że mieliśmy dość krótki okres czasu do przygotowania się, bo w międzyczasie mieliśmy turnieje międzynarodowe, byliśmy w Białorusi, mieliśmy Grand Prix w Rzeszowie, gdzie walczyliśmy w ten czas o nominację na wyjazd właśnie teraz na tą imprezę na Mistrzostwa Świata do Chin. Także na ten akcent taki bardziej rekreacyjny, czyli na ten Acroteam Silesia mieliśmy niewiele czasu i tym bardziej cieszyliśmy się z ogromnego sukcesu. Nie ukrywam też, że liczyliśmy, że wygramy.
Czym jest akrobatyka sportowa, bo może nie wszyscy znają tą dyscyplinę?
Akrobatyka sportowa to połączenie w zasadzie ogromnej sprawności młodych ludzi, bo i gibkości, i szybkości, i koordynacji ruchu, i orientacji w przestrzeni, plus wykonywanie tych wszystkich elementów do muzyki, czyli też jakieś utanecznienie, choreografia, balet, czyli tak naprawdę ruch, płynność ruchu, harmonia ruchu, plus trudne elementy akrobatyczne, czyli to dobre przygotowanie sportowe, jeżeli mówimy o zawodnikach już na wyższym poziomie sportowym, chociaż już takie małe dzieciaki, które zaczynają trenować od 4, 5, 6 lat, bo jest to dyscyplina dość młoda, tak jak większość sportów gimnastycznych, zaczynają już mieć styczność z tym.
Kiedy powinno zacząć się trenować, żeby osiągać jakieś sukcesy?
Wie Pani co, to jest trudno określić ten wiek, ponieważ jest to właśnie ta dyscyplina wczesnodziecięca, więc te dzieci zaczynają już pomiędzy 5 a 6 rokiem życia, mogą zaczynać. Przychodzą też zawodnicy w wieku 7 lat. To jest kwestia tak, przede wszystkim na pewno jakiegoś talentu, pracowitości, solidności, bo jest to ogromne poświęcenie dla dzieci i dla rodziców, bo dzieci mniejsze muszą wozić rodzice na salę, no dzieci starsze już przyjeżdżają same. To jest w dzień w dzień po 3-4 godziny treningu. Także no jest to ciężka praca.
Jak sama nazwa wskazuje, to wciąż jednak jest sport, nie taniec, prawda?
Tak, jest to sport, pomimo że nie jesteśmy dyscypliną olimpijską, akrobatyka sportowa, bo tylko skoki na trampolinie są dyscypliną olimpijską, to jest to sport.
A jak wygląda taki typowy trening, który na przykład dzisiaj odwiedzamy?
No dzisiaj to już jest taki etap ostatni, ponieważ tak jak żeśmy wcześniej wspominałam, wyjeżdżamy, wylatujemy już na te Mistrzostwa Świata, więc po krótkiej rozgrzewce wykonują po 4-5 razy dany element, który mają w układzie. Następnie włączamy muzykę, wykonują cały układ choreograficzny. Mamy tu też panią choreograf, która ewentualnie jeszcze jakieś wskazówki na koniec im udziela. Potem trochę siły, no i w zasadzie tak zejdzie 2-2,5 godziny, czyli dość krótki trening w dniu dzisiejszym.
Wróćmy do tego, jak pani została trenerem Sokolni. Jaki klub pani zastała tutaj? Kiedy to było?
Wie Pani co, w zasadzie to rodzice się zgłosili do mnie o pomoc, żebym pomogła dzieciom. Ja pracuję na Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach. Sama kiedyś uprawiałam ten sport, potem zostałam trenerem i rodzice przyszli poprosić mnie o to, żeby im pomóc tam w jakimś zespole. To była trójka, młoda trójka w drugiej klasie. No i tak w zasadzie się zaczęła przygoda z DOSiR Sokolnią Chorzów.
Ile trwa pani przygoda i czy od razu się pani zgodziła, czy miała pani wątpliwości?
Tak, od razu się zgodziłam, ponieważ dla mnie praca z dziećmi zdolnymi, Po prostu ja to kocham, więc dla mnie nie ma specjalnego znaczenia, czy to jest zawodnik z DOSiR Sokolni, czy to był zawodnik z Katowic. Zresztą mamy tu zespoły łączone, AZS AWF Katowice i DOSiR Sokolnia Chorzów, świetnie ze sobą współpracujemy. Chcieliśmy w ogóle stworzyć taki team Śląska z wszystkich klubów śląskich. Nie do końca się nam ta współpraca udała, ale my tu faktycznie dobrze współpracujemy ze sobą i nasza taka współpraca zaczęła się od 2010 roku.
Czy zdarza się tak, że jest Pani nie tylko trenerem, ale czasami opiekunem tych dzieci, bo może spędza Pani z nimi czasami więcej czasu niż rodzice?
No niestety tak bywa. My spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, bo oprócz tego, że codziennie trenujemy, spotykamy się również w soboty i niedzielę, wyjeżdżamy na zawody, jak również wyjeżdżamy na obozy sportowe, bo w okresie letnim jesteśmy na przykład na 3, nieraz 4 obozach, czyli to jest półtorej miesiąca wakacji, dzieci spędzają ze mną. Oczywiście jeździmy w różne miejsca, bo chcemy, żeby dzieci poddychały świeżym powietrzem, więc i nad morze, gdzieś nad jezioro, różnie zimą w góry, w zależności jakie mamy środki i finanse. Ale często zdarza się tak, że nieraz rodzice pytają mnie o pomoc w sprawie różnych, różnych sytuacji <laughs> związanych z ich dziećmi.
Jak Pani ocenia popularność tej dyscypliny w Polsce?
Powiem tak, teraz po tych programach Mam Talent, gdzie dużo było osób startujących w tych edycjach poszczególnych akrobatów, a zresztą pierwszą edycję Mam Talent wygrali nasi polscy akrobaci, dwójka męska. Bardzo się rozpowszechniła, w sensie takim, że ludzie nas zapraszają, chcą nas oglądać, częściej może przychodzą na zawody. Myślę, że jest to kwestia też medialna, czyli rozpropagowanie dyscypliny poprzez media, poprzez telewizję. No są to ogromne też koszty, więc Polski Związek też do końca nie stać tak, żeby była transmisja w telewizji, ale coraz częściej pokazują się internetowe przekazy i przez te internetowe przekazy dużo ludzi nas ogląda.
Jakie są Państwa największe sukcesy do tej pory i nie mogłabym nie zapytać o marzenia na przyszłość.
Największym sukcesem do tej pory było to czwarte miejsce na Mistrzostwach Europy. W Polsce, no to wiadomo, mamy Mistrzostwa Polski juniorów, seniorów, tu jesteśmy jak gdyby na szczycie, jesteśmy najlepszym klubem w Polsce. Marzenia, no zdobyć w końcu upragniony medal, albo na Mistrzostwach Świata, albo na Mistrzostwach Europy.
I tego życzymy wszystkiego dobrego.
Nie dziękuję.
Jesteście tuż przed wylotem na Mistrzostwa Świata. Jak czujecie się przygotowani do tego?
No, czujemy się dobrze przygotowani, trenowaliśmy długo i myślimy, że to będzie już dobry start.
Życzymy Wam sukcesu oczywiście. Powiedzcie, jak długo już trenujecie tą dyscyplinę sportową?
Ja akrobatykę sportową trenuję 3 lata.
Ja trenuję około 8 lat, a w tym zespole trenujemy razem niecałe pół roku.
Kto najdłużej z Was trenuje tutaj?
Ja chyba trenuję najdłużej, trenuję 16 lat.
Jak wspominacie Wasz pobyt w Mam Talent, bo przypominamy, że zajęliście tam drugie miejsce w finale.
To były super wspomnienia. Bardzo nam się podobało.
Było dużo stresu?
No, było trochę stresu, ale jakoś daliśmy radę.
Wy tu jesteście najmłodsze, powiedzcie, bardzo się stresowałyście?
No, przed występem finałowym był największy stres, no bo wiadomo, to finał ale było dobrze.
Zespół zapytaliśmy także o ich największy sukces.
Naszym największym sukcesem myślę, że było to, że się dostaliśmy do finału Mam Talent, a jeśli chodzi o nasze starty, o akrobatykę sportową, to to, że się zakwalifikowaliśmy już na te Mistrzostwa Świata.
Wasze marzenia najbliższe?
No to mieć finał w Mistrzostwach Świata.
Klub Sokolnia to przede wszystkim utalentowani młodzi ludzie pod skrzydłami wyjątkowego trenera. Całej drużynie życzymy kolejnych sukcesów.